Siemanko. No i dzieje się coś, czego spodziewałem się i zarazem coś, co przez wiele lat zniechęcało mnie do prowadzenia kanału na YouTubie. W ostatnich dniach usunięto mi trzy filmy i w gratisie otrzymałem ostrzeżenia. Jeden film przywrócono po moim odwołaniu, ale dwa nadal są zbanowane i wiszą mi dwa ostrzeżenia. Jeszcze jedno i po moim kanale. A w takim tempie to zniknę za moment. Co ciekawe, usunięte materiały to filmy w stu procentach edukacyjne. W jednym zwracałem uwagę na kwestie prawne e, dotyczące posiadania sprzętu do uprawy i przystosowywania przedmiotów do konsumpcji narkotyków. Drugi dotyczył zaś szkodliwości alkoholu oraz marihuany. E, ale także w nim nie ma mowy o żadnej e, kontrowersji. To jedynie suche omówienie wyników badań dotyczących tych dwóch używek. Te filmy nie zasługują nawet na to, aby były od osiemnastu lat. O naruszeniu wytycznych YouTube'a i usunięciu filmów nawet nie wspominam. Jest to nieźle popieprzone, szczególnie gdy bez problemu znajdziemy na tej platformie całą masę filmów, gdzie choćby jarane i zachwalane jest zioło. Są też teledyski, jak choćby takie jak ten dodany wczoraj przez Kaliego, gdzie cały film smażone są lolki. Też takie filmy nie znikają i na dodatek nawet często nie są w ogóle od osiemnastu lat. O filmach pełnych agresji nawet nie wspominam, bo tego jest cała masa. Od bujek po ubijanie żony tasakiem na ulicy. Taki film widziałem kilka dni temu na YouTubie i też sobie bez problemu tam funkcjonuje. I z tym wszystkim YouTube nie ma problemu. Problemem są takie kanały jak choćby ten mój, czy Weedweek, Wiem co ćpiem, gdzie podobnie jak u mnie spadają filmy, które niosą ze sobą przekaz i dawkę wiedzy. Ani ja, ani oni nie palimy na nich zioła, a tym bardziej nie zachęcamy nikogo do tego przecież. Powiem Wam zupełnie szczerze, że dziś na drodze do legalizacji nie stoją już tak naprawdę rządy, a YouTube, Facebook, Instagram, które masowo usuwają treści związane z konopiami i blokują rozprzestrzenianie się wiedzy w tym zakresie, a zatem też spowalniają jakby rozwój świadomości społecznej. Jeśli ktoś chciałby nadal obserwować mnie na YouTubie, zapraszam na przed chwilą utworzony zapasowy kanał. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Trzymajcie się.